Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Od razu ostrzegam, że mogę nie być dzisiaj najbardziej rozrywkową osobą na świecie. Mogę też nie tryskać pozytywną energią, tak bardzo jak zwykle, ale obiecałam sobie, że pomimo sytuacji w tym kraju, pomimo sytuacji na świecie i pomimo też sytuacji w mojej głowie, a tutaj też musicie uwierzyć mi na słowo, dzieją się rzeczy dosyć ciemne i straszne, to postanowiłam, że nie będę się poddawać, że będę nagrywać dla Was filmy, będą pojawiały się regularnie, że spróbuję Wam dodać otuchy, ale też sobie nagraniem tych wszystkich materiałów, dlatego że nie chciałabym się poddać, nie chciałabym, żebyśmy wszyscy się poddali w dobie tych wszystkich dramatycznych wydarzeń, jakie nas otaczają. Jest mi bardzo ciężko, wierzę, że Wam również. Trzymam za Was wszystkich kciuki, abyśmy wszyscy jakoś tę sytuację dramatyczną w tym kraju i w ogóle na świecie, to co się dzieje w tym momencie, żebyśmy jakoś przetrwali i wyszli z tego obronną ręką. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że tym filmem dodam Wam otuchy, może też trochę poprawię Wam humor i że nie poddamy się. Tego nam wszystkim życzę, naprawdę z całego serca. I dzisiaj przychodzę do Was z testem, z testem nowej marki w Rossmannie, na którą wpadłam ostatnio przy okazji zakupów, tych crazy zakupów na crazy promocji w Rosku. I słuchajcie, przyciągnęła mnie marka Flormar, o której wcześniej nie słyszałam, bo są co prawda od czasu do czasu jakieś testy nowych marek w Rossmannie, ale na tę konkretną jeszcze się nie natknęłam, więc stwierdziłam, że czas się tą marką zainteresować i zrobić dla Was test. Z tego co widziałam, niektóre kosmetyki były objęte tą promocją, więc bardzo możliwe, że jeszcze się na nią załapiecie oglądając ten film. No i cóż, moi drodzy, zaopatrzyłam się w kilka produktów, które wykorzystam dzisiaj w stu procentach i zacznę od bazy. I to jest Flormar Illuminating Makeup Primer. Shake well before use, czyli musimy wstrząsnąć, ale to jest baza, która daje gładką teksturę, provides powdery and matte effect, czyli ma być bazą, o dziwo, matującą i dawać pudrowe wykończenie. Nierówności cery mają zostać wyrównane, także mm, powiem Wam, że zapowiada się ciekawie, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Co do konsystencji, to jest taka, podejrzewam, na pograniczu kremowej, a żelowej. Nie ma w sobie takiego, wiecie, silikonowego efektu, więc fajnie, bo ja takich baz stricte silikonowych do końca nie lubię, ale daje uczucie wygładzenia. Jakbym miała ją do czegoś porównać, to powiedziałabym, że w konsystencji i pod palcami wydaje się być nawet przyjemniejsza od bazy Fenty Beauty, Trochę więcej daje właśnie takiego wygładzenia cerze, ale jednocześnie możemy ją nałożyć na całą twarz, bo nie jest tak obciążająca jak te bazy stricte wypełniające pory, także tutaj bez obaw nałożę ją na całą twarz. Ok, moi drodzy, muszę przyznać, że póki co, jeśli chodzi o bazę, to jest bardzo fajna. Jednak ciężko jest znaleźć w drogerii dobrą bazę w dobrej cenie, także jeżeli się sprawdzi, to będę bardzo zadowolona. Póki co daje bardzo fajny, taki lekko lepki efekt i faktycznie delikatnie czuję pod palcami, że wygładziła teksturę skóry. Przejdziemy teraz do podkładu, ale ja nie wiem, czy dobrze trafiłam z kolorem. <laughs> Także jeżeli będzie za ciemny, to przepraszam. Na szczęście mam bluzę, więc może nie będzie tego tak widać, ale nie chcę gdybać, bo może na twarzy będzie wyglądać ok. I to jest Flormar Perfect Coverage Foundation w kolorze sto jeden. I to jest podkład, który ma bardzo dobrze kryć niedoskonałości i wyglądać na twarzy gładko. Ma dawać komfortowe, długotrwałe wykończenie makijażu, także to dzisiaj sprawdzimy. Z tego co wiem z doświadczenia, kryjące podkłady lubią oksydować, także nie zdziwię się, jeżeli ten też trochę ściemnieje. Sam w sobie też nie jest najjaśniejszy, dlatego że mam kolor sto jeden. No troszeczkę będzie dla mnie za ciemny, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ocenimy, słuchajcie, bardziej dzisiaj właściwości podkładu, jego krycie, utrzymywanie się, może nie do końca sam kolor. Jeżeli ktoś z Was już miał doświadczenie z podkładami Flormar i jest tak jasny jak ja, to dajcie mi znać, jakiego koloru Wy używacie, żebym wiedziała ewentualnie, jaki sobie kupić. No krycie to on, słuchajcie, ma. Ta obietnica jest faktycznie spełniona. Powiedziałabym, że już przy jednej warstwie osiągamy takie porządne, średnie krycie. No nie trafiłam z kolorem do końca, ale umówmy się, że przymykamy na to dzisiaj oko. Nałożę też na szyję. <laughs> No słuchajcie, jestem teraz biała naprawdę jak ściana. Nie mam na sobie nawet odrobiny samoopalacza, ale po prostu w dobie e, obecnych wydarzeń ja nie mam siły w ogóle o siebie dbać. Tak naprawdę już nałożenie kremu na twarz to jest szczyt mojego dbania o siebie ostatnio, także o samoopalaczu nawet nie pomarzyłam. No powiem Wam, że w ogóle resztką tego, co mam na gąbce, tutaj wklepuję w czoło i <laughs> mimo tego tak naprawdę uzyskuję całkiem porządny pigment, także uuu. A wykończenie tego podkładu przy jednej warstwie jest naprawdę, naprawdę bardzo ładne. Ono nie jest takie suche, um, tak jak widzicie, cera się ładnie, um, tak delikatnie błyszczy, ale to nie jest, wiecie, takie tłuste błyszczenie, tylko takie wynikające z nawilżenia. To bardzo lubię w podkładach i to się niestety akurat zbyt często nie zdarza, jeśli chodzi o podkłady mocno kryjące, długotrwałe, także tutaj póki co na plus.
Nie mam, słuchajcie, żadnego korektora tej marki, a także poza kamerą nałożę coś na szybko, bo muszę jeszcze wyjść do drugiego pokoju po jakiś sprawdzony korektor i za chwilę do Was wrócę. Okej, korektor nałożony i słuchajcie, naszła mnie teraz taka myśl. Jak to jest, że ostatnio, tak jak pamiętacie, testowałam nowy podkład Huda Beauty, ten w sticku i on nie umywa się do tego, jak w tym momencie wygląda ten drogeryjny, kryjący podkład. Tamten niby też ma być kryjący, e, tamten niby też miał mieć takie nieco bardziej świetliste wykończenie z racji tego, że jest formułą bardziej tłustą, stickową. E, no ale w porównaniu z podkładem Huda Beauty ten wygląda znacznie lepiej i słuchajcie, jest no kilkukrotnie tańszy. Mam nadzieję, że będzie się jeszcze do tego fajnie utrzymywał, e, bo tak jak widać zupełnie nie trzeba przepłacać, jeśli chodzi o podkłady, bo już teraz naprawdę drogeryjne marki dają sobie radę nierzadko znacznie lepiej niż te wysokopółkowe. Ok, moi drodzy, jeśli chodzi o przestrzeń pod oczami, to zarówno korektor, jak i puder nałożyłam poza konkurencją, ale przejdziemy teraz do przypudrowania całej twarzy i mam tutaj taki oto puder wypiekany w kolorze Porcelain Ivory. I producent zapewnia, że miękka aksamitna konsystencja zapewnia zdrowy wygląd, specjalna formuła tworzy jedwabisty film na skórze, który utrwala makijaż, zapewniając równomierny i promienny koloryt skóry. Także zakładam, że ten puder nie będzie miał takiego mega matowego wykończenia i na to liczę, i że będzie dawał lekkie krycie, więc sprawdźmy to. No, kolorystycznie fajnie zgrywa się z tym podkładem. Nie tworzy mi takiej, wiecie, pomarańczowej maski. Faktycznie ma delikatnie krycie, więc fajnie, że nałożyłam tylko jedną warstwę tego podkładu, także teraz widzę, jak dodaję sobie krycia jeszcze tym pudrem. I to, co lubię, czyli nie daje takiego stuprocentowego matowego wykończenia, tylko to jest taka satyna. Też nie zawiera drobinek, żeby była jasność, także osoby, które nie lubią, wiecie, efektu drobinkowości, myślę, że też w tym pudrze odnajdą sojusznika. Przejdę teraz do czegoś a la konturowanie, bo znalazłam takie duo. I to jest po prostu puder wypiekany Dual Gold, czyli też tutaj osiągniemy, podejrzewam, zresztą to widać już po odbijaniu światła na tym produkcie, że to nie jest produkt matowy, tylko właśnie taki satynowo rozświetlający. I używam tej ciemniejszej strony, chociaż zaraz zobaczę, jak wyglądają dwie w połączeniu. Bardzo podoba mi się to, jak ten produkt wypiekany rozświetla cerę jednocześnie. Delikatnie konturuje, ale nie tworzy smug, nie tworzy plam, więc będzie fajnie sprawdzał się, myślę, że właśnie przy troszeczkę ciemniejszych karnacjach niż moja. Kolejny produkt do twarzy, jaki przetestuję, to będzie taki wypiekany róż Baked Blush On w kolorze Touch of Rose. I tutaj myślę, że też uzyskamy efekt rozświetlenia, bo tak jak widzicie, mam taką mozaikę wypiekaną z drobinkami.
Postaram się nałożyć go w niewielkiej ilości, ewentualnie dołożyć. No i te produkty wszystkie pięknie się ze sobą łączą, póki co przynajmniej. Mam nadzieję, że będą się równie dobrze utrzymywać, bo ten efekt taki wypiekany, miękki na twarzy <laughs> bardzo mi się podoba. Ok, moi drodzy, zbliżyłam Was do siebie, nałożyłam bazę na powieki i przejdziemy do testu dwóch paletek. Jedna z tych paletek jest matowa w chłodniejszej tonacji, a druga ma takie winne tony pasujące mi dzisiaj do mojej bluzy, ale też te cienie mają bardziej satynowe wykończenie, więc rozpocznę od matowego beżu i nałożę go pod łukami brwiowymi. Uuu, no ten beż to jest, słuchajcie, napigmentowany. Ale też nie mogę o nim powiedzieć, że jest przepigmentowany, bo od razu daje się go tutaj porządnie rozetrzeć, nie wżera się w bazę, więc to jest fajny rodzaj beżu. To jest w ogóle paletka Dance of Sepia, a ta druga winna, którą mam, nazywa się Pink Desserts. Przechodzimy dalej i wykorzystam teraz jakiś chłodny brązofiolet z tej paletki, więc może po prostu wykorzystam ten środkowy odcień. Jeśli chodzi o ten cień, no to tak jak widzicie, no to nie jest bardzo intensywny kolor, ale w palecie również on jest taki lekko jakby rozbielony, stonowany, więc wydaje mi się, że raczej nikt nie powinien sobie nim zrobić krzywdy. Delikatnie to załamanie zaznacza, ale też bez przesady. Wracam, moi drodzy, tak jak widzicie, po chwili z wycieniowanym jednym okiem, dlatego że zaczęło się odkurzanie w drugim pokoju zaplanowane i nie chciałam przebijać się przez te lampy, żeby wyłączyć odkurzacz, także stwierdziłam, że najpierw po prostu wycieniuję jedno oko, a później będę Wam opowiadać w trakcie cieniowania drugiego, jak używa mi się tych cieni. I ja przeskoczyłam już od razu na tę paletkę Pink Desserts, dlatego że e, ostatecznie bardziej po prostu te kolory będą mi pasować do bluzy, więc sięgnę teraz po ten odcień i będę nim budować załamanie, e, dlatego że chciałabym nieco ocieplić tutaj załamanie mojej powieki i po prostu uspójnić makijaż oka z tym, co dzieje się na moim ubraniu dzisiaj. Jeśli chodzi o te cienie, to widziałam, że jeszcze na stronie Rossmanna jest cieplejsza paletka, bo ja mam tę chłodną i mam właśnie tę mm, satynowo-metaliczną, ale jeszcze jest cieplejsza paletka w matach i trochę żałuję, że się na nią nie skusiłam, dlatego że fajnie, myślę, by korespondowała właśnie z tą winną, ale tak czy siak fajnie się działa tymi cieniami, one nie są jakoś, wiecie, diabelsko napigmentowane, ale uważam, że do takiego szybkiego dziennego makijażu ten pigment jest wystarczający, łatwo się blendują, fajnie się łączą, tworzą spójny makijaż. Także jeżeli potrzebujecie czegoś szybkiego, wiecie, do pracy, no to może jest to fajne dla Was rozwiązanie. Użyję teraz tego ciemniejszego, bardziej śliwkowo-burgundowego odcienia, żeby wzmocnić nieco zewnętrzny kącik. Szybko się tymi cieniami pracuje.
No to są cienie do takiego naprawdę szybkiego blendowania, żeby zrobić makijaż w kilka chwil. I nawet powiem Wam, że ta satynowa poświata na tych cieniach zupełnie mi nie przeszkadza. Ona nawet może być fajniejsza, w szczególności u osób, które mają powiekę trochę bardziej dojrzałą, bo tutaj nie mamy takiej drobiny, która może, wiecie, przytłoczyć taką powiekę, ale jednocześnie mamy coś, co delikatnie ją rozświetli. A na ruchomą powiekę, słuchajcie, wklepię może mieszankę tych dwóch cieni. Na środek nałożę ten środkowy, a wewnątrz już ten jaśniejszy różowy. Sam wewnętrzny kącik potraktuję tym najjaśniejszym, delikatnie satynowo-perłowym cieniem. On mi tutaj doda trochę życia i rozświetli, jednocześnie też delikatnie rozjaśni tę przestrzeń. Ok, moi drodzy, na dolną linię wodną nałożyłam beżową kredkę i teraz już przejdę do wytuszowania rzęs, bo dzisiaj bardziej mam ochotę na taki właśnie dzienny makijaż podkreślający urodę niż coś takiego bardzo zaawansowanego. Po prostu chcę się powoli, delikatnie wdrożyć znowu w ten stan kreatywności na najwyższych obrotach, bo jestem trochę przytłumiona ostatnio, do czego się przyznaję bez bicia. I mam tutaj maskarę, to jest maskara Spider Lash i ona z tego co widzę chyba ma być wydłużająca. Ona ma taką szczoteczkę właśnie wskazującą na to, że rzęsy będą wydłużone, ale mam nadzieję, że też delikatnie je pogrubi, także sprawdźmy to. Subtelnie przypomina mi ta szczoteczka Better Than Sex. Jest troszeczkę bardziej zgrabna, więc łatwiej się nią manewruje. I mam nadzieję, że po prostu nie upaskudzę sobie całej twarzy tą maskarą za chwilę. No nie, mam tutaj kontrolę nad tym, co się dzieje. No jedna warstwa, powiem Wam, że nawet nieźle wygląda. Jak na moje rzęsy biedne, powyrywane, <laughs> połamane, to naprawdę daje tutaj z siebie wszystko. Ok, kochani, tutaj mam na sobie już dwie warstwy tuszu i muszę powiedzieć, że ten efekt podoba mi się na tyle, że mam ochotę nie przyklejać dzisiaj sztucznych, co mi osobiście rzadko się zdarza, ale no całkiem fajnie udało mi się te moje bidne rzęsy wyprowadzić i kształtem, i wyciągnięciem, wydłużeniem ich tutaj do naprawdę fajnego stanu, więc to mi się bardzo podoba, więc już tak to zostawię, zobaczymy, czy ta maskara się odbija, czy się osypuje w ciągu dnia. Gdybym przykleiła sztuczne rzęsy, no to już byśmy nie sprawdzili, czy się odbija, bo wtedy miałabym tę barierę w postaci sztucznych rzęs, które izolowałyby moje prawdziwe rzęsy wytuszowane od skóry tutaj na górnej powiece. Także tak to już zostawię, przejdziemy zaraz do makijażu ust. A tak, moi drodzy, prezentuje się mój makijaż w nieco większej odległości. Muszę Wam powiedzieć, że od razu lepiej się czuję. Od kilku dni, tak jak Wam powiedziałam, wyzwaniem było już nałożenie kremu na twarz.
A tutaj, słuchajcie, wleciał pełny makijaż, taki upiększający i od razu człowiekowi jakoś cieplej na duchu, także takie małe kroki potrafią fajnie poprawić humor. Przejdziemy teraz do makijażu ust i mam tutaj dwie propozycje. Mam tradycyjną pomadkę, która fajnie pasowałaby mi tutaj do bluzy, bo ma taki właśnie winny odcień i też do makijażu oczu. I to jest Flormar oczywiście, My Favorite Bordeaux pięćset siedemnaście Super Shine, czyli ona będzie miała wykończenie takie bardziej kremowe, rozświetlające, a właściwie nie tyle rozświetlające, co nawilżające. Ale mam też pomadkę Kiss Me More Lip Tattoo i to jest jedenaście Candy, czyli zastygająca pomadka. I powiem Wam, że o ile ta bardziej pasowałaby mi do makijażu, o tyle trudniej jest stworzyć formułę pomadki matowej zastygającej w płynie, więc jestem ciekawa, jak Flormar sobie z tym poradził i czy będę zadowolona, czy nie bardzo. Także dzisiaj przetestujemy, pozwólcie, tę krwistą czerwień. No, pigmentacja jest powalająca i powiem Wam, że konsystencja tej pomadki jest taka cienka, bardzo delikatna, niewyczuwalna i już przy jednej warstwie pigment, tak jak widzicie, jest bardzo intensywny, a ja w ogóle nie czuję, że coś nakładam na usta. Pomadka nałożona. Jeszcze czuję, że zastyga, ale od razu muszę powiedzieć, że duży plus za pigmentację i za kolor, bo to jest odcień czerwieni, który bardzo lubię, który wybiela zęby, nie przytłacza. Jeśli zaś chodzi o to, jak mi się ją aplikowało, no to mamy tutaj do czynienia z takim dosyć dużym aplikatorem, ale jednocześnie naprawdę precyzyjnym, bo w ogóle nie musiałam używać um, żadnego pędzelka, żeby sobie pomóc. W każdym razie może trochę mniejsze usta mogą mieć problem z aplikacją, więc wtedy radziłabym użycie jakiegoś, wiecie, takiego bardziej spłaszczonego pędzelka. W każdym razie ja byłam w stanie obrysować usta i są praktycznie idealne, wyrysowane, nic się nie porozlewało. E, także poczekam jeszcze sekundkę, aż pomadka w stu procentach zastygnie i wrócę do Was z pierwszym podsumowaniem. Od razu powiem, moi drodzy, że jest godzina piętnasta dwadzieścia siedem i jest już dosyć późno, ale na pewno wrócę do Was około godziny dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej z ostatecznym podsumowaniem trwałości tego makijażu, także swoje na mojej twarzy ten makijaż odleży, że tak to ujmę. Okej, moi drodzy, ja już czuję, że mam pełen komfort na ustach, tak, i nic się nie odbija, także mogę przejść do podsumowania tego, jak korzystało mi się z kosmetyków marki Flormar i muszę Wam powiedzieć, że tak jak widzicie, jest to dla mnie niemałe zaskoczenie, dlatego że no nie wiem, ja byłam jakoś trochę może sceptycznie nastawiona, zwykle do jakichś takich nowości jestem sceptycznie nastawiona, bo różnie to bywa. Muszę Wam powiedzieć, że jedyny minus, jaki dostrzegam w tym momencie w moim makijażu, to fakt, że po prostu nie trafiłam z kolorem podkładu.
I to może nieco rzutować na moją ocenę, jak również na Wasz odbiór tego makijażu, ale tutaj powiedzmy, że przymykamy na to oko, bo podkład sam w sobie wygląda przepięknie, gładko. Też na pewno wpływ ma tutaj na to ta baza, bo ona fajnie, delikatnie wygładziła mi fakturę skóry, ale jednocześnie tak nie oblepiła, więc bardzo fajne połączenie podkładu z samą bazą. Także niesamowicie mi się to podoba. Fajne są też te pudry wypiekane, zarówno ten w odcieniu do całej twarzy, czyli Porcelain Ivory, jak również ten wypiekany bronzero rozświetlacz. Naprawdę pięknie się to prezentuje i ja już nie mam potrzeby nakładania dodatkowo rozświetlacza, bo mój policzek i tak się delikatnie, subtelnie błyszczy, tak w sam raz na co dzień. Jeśli zaś chodzi o wypiekany róż, to nałożyłam go niewiele na policzki, tak żeby cokolwiek się tutaj zadziało, ale też żeby nie przytłoczyć mojego dzisiejszego makijażu. I w tej roli też super się sprawdza, ale spokojnie jestem przekonana o tym, że można by go tutaj nabudować, bo nałożyłam go naprawdę niewiele dla takiego subtelnego, delikatnego efektu. Jeśli chodzi o paletki cieni, to tak jak widzieliście, matowy beż super jakość. Jeśli chodzi o ten środkowy cień z paletki matowej, tej Dance of Sepia, no to tak jak widzicie w opakowaniu, on wygląda tak dosyć pastelowo i tak samo pastelowo wypada na powiece, więc nie zaskoczył mnie tutaj w sposób negatywny. Ale jeżeli lubicie właśnie chłodniejsze odcienie i właśnie taką zrównoważoną pigmentację, nieprzesadzoną, taką, którą możecie od razu ładnie rozetrzeć do chmurki, to myślę, że ta paletka Wam się fajnie sprawdzi. Szkoda, naprawdę <laughs> żałuję, że nie mam tej cieplejszej brązowej, bo też chętnie bym ją przetestowała. Jeśli zaś chodzi o te mm, cienie bardziej satynowo-perłowo-metaliczne, ciężko jest mi tak naprawdę jednoznacznie to określić. Powiedzmy, że to jest taka formuła właśnie satynowo-perłowa, która fajnie będzie wyglądać na powiece dojrzałej, bądź jeżeli chcemy zrobić szybki makijaż, który nie będzie totalnie matowy, ale też nie będziemy się świecić, wiecie, i nie będziemy widoczne z kosmosu, nasze powieki nie będą błyszczeć milionem drobinek, bo nie każdy to lubi. Powiem Wam, że sama im jestem starsza, to na co dzień do wyjścia po prostu, nie wiem, po bułki, czy do takiego właśnie super dziennego makijażu nie sięgam wcale po jakieś takie super intensywne foliowe cienie, bo trochę mi się to gryzie z formułą makijażu dziennego po prostu. Ale oczywiście co kto lubi, ja nic nie chcę nikomu narzucać, po prostu takie są moje odczucia. I te paletki przez to e, uważam, że fajnie sprawdzą się w makijażu dziennym, bo łatwo się z nich korzysta i mają fajne wykończenia właśnie takie codzienne, mm, jeśli chodzi o formuły. Jeśli chodzi o usta, to póki co bardzo mi się to podoba, ale ja dzisiaj będę jadła tłuste rzeczy, bo muszę sobie jakoś poprawić humor, więc na pewno będę jadła dużo słodyczy, jakiś tłusty burger wjedzie na pewno. Oczywiście będę się też starała nie rozetrzeć tego po całej twarzy, no bo też nie o to chodzi, żeby wystawiać kosmetyki na jakieś ekstremalne, nierealne warunki, Ale zobaczymy, czy uda się tej pomadce przetrwać i jak długo, bo ma być to pomadka długotrwała. Także spotkamy się, moi drodzy, za kilka ładnych godzin z ostatecznym podsumowaniem trwałości. Póki co jestem pozytywnie zaskoczona i to jest taka iskierka pozytywna dzisiejszego dnia, więc mam nadzieję, że tak zostanie i że moje pozytywne emocje nie zostaną znowu stłamszone przez negatywny wynik tego testu na dłuższą metę. Jestem bardzo ciekawa, jak to się wszystko potoczy, także zostańcie ze mną. Za chwilkę się widzimy. Do zobaczenia. Hej kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu. Jest już dosyć późno, ponieważ mamy godzinę dwudziestą trzecią czterdzieści dziewięć i to, co rzuca mi się w oczy, to fakt, że jestem już dosyć mocno wyświecona. Także jeśli chodzi o ten wypiekany puder, no to tak jak widzicie, on nie utrzymuje matu na twarzy. Już tak naprawdę na samym początku mamy wykończenie satynowe, co skutkuje tym, że po prostu w ciągu dnia wypadałoby się chociaż jeden raz przypudrować, czego ja oczywiście nie zrobiłam i wyglądam dlatego w ten sposób. W każdym razie, mimo tego, że już jestem trochę wyświecona w tych miejscach, to podkład nie zważył się, nie wygląda jakoś nieświeżo. Mam wrażenie, że gdybym użyła bibułki matującej, to makijaż odzyskałby swoją świeżość. Nie pozbierał się nadto w bruzdach nosowo-wargowych, ani też na czole. Na czole wygląda ok, mimo tego, że mam dosyć mocno przesuszoną tutaj tę przestrzeń. Jeśli chodzi o podkład, to no, jestem z niego bardzo zadowolona, był komfortowy w ciągu dnia, nie powycierał się i jest na całej twarzy, na obszarze całej twarzy. Jedyny minus to fakt, że się wyświecił. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to pozostał bez zmian. Ja w trakcie <laughs> montowania zauważyłam, że trochę krzywo się wycieniowałam. Tutaj jest cieplej, bardziej czerwono, tutaj jest chłodniej. Ale już pomińmy to. <laughs> Tak to jest, kiedy się, słuchajcie, robi jedno oko na samym początku, a później przechodzi do drugiego i tak się tego nie porównuje. Jeśli chodzi o tusz do rzęs, to nie osypał się. Widzę tylko jedną malutką drobinkę tutaj po mojej lewej stronie. Ale słuchajcie, ani nie odbił się, co mi się, słuchajcie, raczej nie zdarza. A zwykle niestety maskary mi się odbijają. W tym przypadku, tak jak widzicie, nie mam zupełnie śladu po tej maskarze, także pod tym kątem jestem w szoku, naprawdę, to się bardzo rzadko zdarza. I też jestem w szoku, jeśli chodzi o pomadkę, bo ja dzisiaj zjadłam i burgera, i pizzę, i nutellę. Naprawdę nie oszczędzałam się dzisiaj. I pomadka jest w takim stanie. <laughs> Widzieliście, jak wyglądała ostatnia pomadka Fenty Beauty, a wcale nie jadłam nie wiadomo czego i miałam ją tak naprawdę na całej twarzy. A ta pomadka moim zdaniem utrzymała się naprawdę super. Kontur się nie rozlał. Gdybym poprawiła teraz tę pomadkę i dołożyła jej odrobinę na ustach, co mogę zrobić zresztą teraz, to będzie wyglądała po prostu jak nowa. Także słuchajcie, Jestem w stanie zaryzykować, że pomadka jest lepsza od tej Fenty Beauty. Także tak, moi drodzy, prezentuje się ostatecznie makijaż. Ja muszę przyznać, że jestem zadowolona. E, jedyny minusik to fakt, że moja cera się trochę mocno wyświeciła, ale to jest nadal do opanowania, bo podkład się nie zważył. Makijaż oczu pozostał na miejscu, makijaż ust też świetnie się utrzymał, tym bardziej jak na pomadkę drogeryjną. E, utrzymał się lepiej ten makijaż ust niż z pomadką Fenty Beauty w ostatnim teście, także to jest szokujące. Na pewno wrócę jeszcze niejednokrotnie do pomadki, bo naprawdę zaciekawiła mnie i rozejrzę się też za innymi kolorami. Także tak, moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Koniecznie dajcie mi znać, czy mieliście w ogóle kiedykolwiek styczność z tą marką, czy tak jak ja jest to Wasze pierwsze zetknięcie. A my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Ściskam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, bądźmy w tym wszyscy razem i nie poddawajmy się. Wysyłam Wam uściski, do zobaczenia już niedługo. Buziaki, pa pa.